Czym się różni spódniczka od sukienki? Dla kobiet, dla dziewczyn jest to bardzo głupie pytanie, ale naprawdę znam kilku dorosłych mężczyzn, którzy nie są w stanie tak na szybko odpowiedzieć na to pytanie, jakie są pomiędzy nimi różnice. Jeśli kobieta wskaże im, czy to spódniczkę, czy sukienkę, nie są od razu w stanie odpowiedzieć, co jest czym. Ja to sobie tłumaczę w bardzo prosty sposób. Spódniczka, czyli spód, więc to ta wersja, można powiedzieć, ubrania, w której jest to coś od pasa w dół, czyli spód. Natomiast sukienka to coś więcej, czyli całe ciało. Jeśli chyba no, wiecie, o co mi chodzi. Jak coś, to zapraszam na te zdjęcia i na opisy. Po prostu spódniczka kojarzymy ze spodem, czyli czymś, co jest tylko na spodzie od pasa w dół. Natomiast sukienka to jest całość z dołu oraz u góry. Można powiedzieć, że od szyi w dół. Kobiety, oczywiście dla nich to jest proste, proszę się nie śmiać z tych <laughs> wytłumaczeń, ale może jakiemuś facetowi się to przyda, dla nich to nie jest takie, dla nas to nie jest takie oczywiste. Musimy sobie to jakoś wytłumaczyć, ja cały czas sobie to właśnie tak tłumaczę. Sukienka to jest całość, spódniczka, czyli spód. A męska część oglądających, która o tym nie wiedziała w jaki sposób można po prostu w łatwy sposób to określić, co jest czym, no to teraz już wie, więc mam nadzieję, że komuś pomogłem, żeby nie miał kiedyś problemów. Kup mi spódniczkę, kupiłeś sukienkę, kup mi sukienkę, kupiłeś spódniczkę, albo przynieś mi tą sukienkę, przyniosłeś spódniczkę, albo tam, no ale to już dla nas to jest ciężko do ogarnięcia. Niestety kobiety nie zawsze to rozumieją, ale koniec na tym. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do ocenienia. Podobało się to łapkę w górę, nie podobało to oczywiście łapkę w dół. Skomentuj, jak ty potrafisz to rozpoznawać, albo jak ci się kiedyś nie udało. Oceń, to już było, to już mówiłem. Zasubskrybuj kanał, spójrz na inne materiały, naciśnij dzwoneczek, pokaż znajomym, opublikuj, poleć, tak żeby ten materiał dotarł do jak największej liczby ludzi. Dziękuję za uwagę.